To jest stary, to jest normalnie taka ruska tradycyjna kiełbasa. Jak na, ja pamiętam, jak na obóz na Łotwę jeździłem, to nas tym karmili razem z ozorami. Ale to naprawdę było dobre. To na, może źle wygląda <laughs> zakulisowo. Ja to jem, ale to jest dobre. To jest naprawdę dobre. Cześć drodzy widzowie. Korzystając z pięknych uroków ostatnich promieni jesieni, chociaż promienie to mało powiedziane, no ale okej. Postanowiliśmy wybrać się z operatorem do lasu. Zapraszamy Was na wycieczkę. Wiesz co, nie wiem jak ty, ale ja zgłodniałem. Znalazłem idealne miejsce, gdzie zjemy przepyszne, survivalowe jedzenie. Chodź. Bohaterką odcinka jest ta oto wojskowa rosyjska racja żywnościowa. Racja żywnościowa używana przez armię obecnie Rosji. Numer sześć. Jest kilka wersji zestawów smakowych. Ta jest numer sześć. Kaloryczność takiego oto zestawiku na dwadzieścia cztery godziny wynosi cztery i pół tysiąca kalorii tylko. Także dzisiaj się operator najemy ostro. Od czego należy zacząć? Od tego, że taki zestawik jest w pięknym takim opakowaniu, które teoretycznie jest wodoodporne, bo nie może to zamoknąć. Więc najpierw sobie to odpakujemy. Oczywiście o nóż <laughs> survivalowy. Co my tutaj mamy? Chodź, pokaż tutaj, kochany, co tutaj mamy. Ku naszemu to oczywiście trzeba wynieść z lasu, pamiętajcie o tym. Proszę bardzo. Ku naszym oczom ukazuje się taki oto piękny zestawik, w którym jest bardzo dużo różnych rzeczy, które za chwilę będę omawiał każde oddzielnie.
Mamy już wszystko rozłożone, jest tego naprawdę pokaźna porcja. Nie zdziwcie się, że to ma cztery i pół tysiąca kalorii, dlatego że dzienne zapotrzebowanie zwykłego śmiertelnika, takiego jak ja, czy operator, czy wy, to jest dwa do dwa i pół tysiąca kalorii, no, moje może więcej. A taki żołnierz w boju, czy ciężko pracująca osoba, cztery i pół na dobę to jest takie optimum, mi się wydaje. Rosyjska racja żywnościowa jest jedną z lepiej wyposażonych racji. Od kaw, herbat i napoi, przez chusteczki do wycierania rąk, sztućce, cukry, tutaj mamy suchary, pasztety, nawet są tabletki do uzdatniania wody. Zaraz wam powiem o lifehacku później z tabletkami mięsa, kuchenka przenośna, którą zaraz będziemy używać, zapałki, tak zwane sztormówki i tutaj dalej kolejne kasze, pasztety i jeszcze więcej mięsa. Także rozpoczynamy konsumpcję. Rozpoczniemy od czegoś ciepłego. To operator, może kawka, co? O, zrobimy. Przygodę należy rozpocząć od rozstawienia kuchenki turystycznej. To są takie wszystkie śmieci, pamiętajcie, zabrać z lasu. To są takie oto tabletki, które się palą, już żeśmy dwie zgubili, które się palą, ale należy najpierw rozstawić kuchenkę. Jest oczywiście do niej instrukcja po rosyjsku, cyrylicą, także to sobie darujemy. Kuchenkę rozkładamy w następujący sposób. Zaginamy tak, tak, tak i nóżki w tą stronę, tak żeby można było postawić. Kuchenkę stawiamy na mniej więcej stabilnym podłożu. Dajemy jedną tabletkę, która się elegancko będzie tutaj paliła. Oczywiście dostęp powietrza i to w miarę równo. Odpalamy. Wykorzystamy te sztormówki. O, już się łamią. Powinny się ładnie tutaj zapalić. Operator, jak się nie zapalą, to nie mamy kawy. O, mamy draskę. O, pięknie. O, i zobaczcie, ten, ta kostka już się tutaj pali. Położyć. Się lepiej zapaliła. I kostka się już pali. I możemy rozpoczynać gotowanko. Oczywiście potrzebne jest jakieś metalowe naczynko. Stawiamy sobie tutaj.
I do kawki będzie potrzebna nam woda. Żeby zdobyć wodę, to można wziąć ją na przykład ze stawu, z kałuży i dodać taką tableteczkę e, uzdatniającą. No dzisiaj mamy na szczęście wodę zabraną w butelce, nie będziemy <laughs> pić z kałuży. A lifehack z taką tabletką uzdatniającą wodę jest taki, że jak macie śmierdzące buty, których nawet po praniu śmierdzą, to wystarczy wypłukać w wodzie z taką tabletką. Przejdzie wszystko. Wiem, bo rowerowe takie miałem. Wlewamy wodę. Powolutku. I czekamy, aż się zagotuje. Wjeżdżamy z kawusią. Mamy saszeteczkę. Pięknie się nam tutaj już gotuje wszystko. Już się dopaliła, widzę, jedna kostka, ta chemiczna, ale wystarczy. Elegancko. Gdzie ta... Ile chcesz cukru? Połóweczkę? O, łyżeczka plastikowa, co prawda. Może się nie roztopi. O. Dobra. I damy ci połóweczkę. Spróbujesz najpierw bez, bez śmietanki, a potem zrobimy ze śmietanką, bo śmietanka też tutaj jest. Nie wysypujemy cukru, zostawimy sobie. O. Powiem ci, że nawet pachnie kawą i to, to jest mocna kawa. Do domu będziesz szedł na piechotę, coś czuję. Zapraszam do skosztowania. Weź sobie może przez rękawiczkę, bo to jest gorące. Dasz radę? Jak? No dobre. Śmietanki brakuje? Czekajcie, czekajcie, tutaj jest gdzieś śmietanka. Co to jest? Znalazłem śmietankę. Lecimy. Ty trochę zawilgotniała, ale to będzie smaczne. Spokojnie. O, w kawałeczkach. Dobra, musi być dobre. Nie może być inaczej. Proszę, smacznego. <laughs> Czy, czy teraz dobra? Aż taka niedobra? Pokaż.
Lura. Ale dałoby się, szczerze mówiąc, wypić, jakby trzeba było. Przechodzimy do jedzenia. Teraz spróbujemy tego oto pysznego mięska. Też musimy to na kucheneczce podgrzać. Więc znowu zapałeczka. Nie róbcie tak w domu. O, cyk. Znowu ta chemiczna kosteczka. Dość szybko przy tej temperaturze, a mamy jakieś siedem stopni na plusie. Się wypala to niestety. O, płoń święty ogniu. I teraz ja mam taki plan. Narobię tu dziurek. O. I to tutaj postawimy. I podgrzewamy mięsko. Zobaczymy za chwilę, co z tego wyniknie. Już dobiega końca. Uwaga, jest to a, gorące. Trochę się wylało. No to musimy się zacząć tym zajadać. Tu to ta kuchenka dalej pracuje, to może byśmy zagotowali chociaż wodę na herbatę dodatkowo. Tutaj mamy drugi kubeczek, to niech tutaj wykorzysta sobie tą, to, co tutaj się dzieje. O, to będziemy mieli trochę cieplej. Niech się tutaj podgrzewa. A my sobie zobaczymy, co tutaj jest. Żebyś się nie upaprał. A, jakie to jest gorące. Ty, bez kitu. Jak to otworzyć? Co żeś zgrzał? <laughs> Nie kijem go to szupało. Dobra. Pyk. I zobaczymy. O! Zobacz, operator, jakie tu są piękne pulpeciki. Mmm, w sosiku. Czekaj, trochę to wymieszamy, bo tu się wszystko... Zobaczymy, czy to ciepłe. Nie wiem jak ty, ale ja naprawdę jestem głodny, bo nie jadłem śniadania.
Dobre, smakuje jak takie mięso z gołąbków, jak ci wypłynie, wiesz? Oczywiście nie ma ryżu. Jest tutaj sól i pieprz, można sobie do, dorzucić, ale to jest całkiem naprawdę dobre. I gorące. Rozgrzało się bardzo. Nie skusisz się? Nie? Ja ci nie będę kupował hot dogów na stacji, jak będziemy wracali. Więc coś będziesz musiał z tego zjeść. Naprawdę dobre. Jakbym miał być ruskim żołnierzem i jeść coś takiego, to bym był zadowolony. <laughs> Podejrzewam, że i tak oni nie mają aż takiej racji żywnościowej zawsze. No to co? Zjem to i przechodzimy do, potem do deserków i innych przysmaków. Obiadek był bardzo dobry, ale się niestety upierdzieliłem lekutko, więc do zestawu mamy dołączone serwetusie nawilżane. Jeszcze można sobie to ładnie łapki, jest ich dużo, można sobie łapki wytrzeć, pod warunkiem, że ma się... O, cyk! I to jest nawilżane i można sobie ładnie rączki zdezynfekować, wyczyścić. O, i zabrać się do dalszej konsumpcji. Z dań takich obiadowych zostały nam jeszcze e, kasza gryczana, e, mięso z fasolą i ragu warzywne. No nie będziemy tego jeść dzisiaj. Zabierzemy sobie do domu. I tutaj jest coś, co na pewno nie będziemy próbować. To jest tak zwany szpik solony. Ludy wschodu, Ukraińcy, Białorusini, Rosjanie bardzo lubią sło-, so-, słoninę soloną, szpik solony. To jest no, dość tłusty i mi to by nie przeszło przez gardło, szczerze mówiąc. A teraz zajmiemy się tak zwanymi przekąskami, które według instrukcji są przeznaczone na śniadania i na kolację. No to zaczynamy tak zwane śniadanko. Mam suchary i teraz wybieramy sobie przekąskę. Do wyboru mamy tak. Kie-, farsz kiełbasiany, czyli tak zwana kiełbasa, to często w słoiku można sobie kupić. Ser, taki do smarowania, to jest topiony. E, pasztet albo mus jabłkowy. Taki, taki to jest mm, do smarowania, taki a la dżemik, coś takiego. Tego nie będziemy smarować, smarujemy sobie kiełbasę. A, jeszcze mamy tutaj na deserek, można sobie e, mus jabłkowy, taki po prostu przetarte jabłko wylać. Mamy dwa rodzaje krakersów. Mamy białe, jasne i ciemne. Skorzystamy sobie z ciemnych. Bierzemy sobie sucharka, ładnie pachnie. I bierzemy tą kiełbaskę.
O, tłuściutka z galaretką. O, jaka ładna. Ja wiem, że, że takie przetwory może średnio wyglądają, ale słuchajcie, one są naprawdę pożywne i bardzo smaczne. O, spróbujmy. Kiełbasa jest pyszna, ale suchary są jak kamień. Ja rozumiem, że one muszą być pozbawione wody, żeby jak najdłużej przetrwały, ale są jak kamienie. A kiełbaska jest bardzo dobra. Jeszcze sobie pokuszam kawałeczek. Zauważyłem, że to wszystko nie jest bardzo słone, dlatego dodali sól. Nie wiem, przez sól konserwuje. To powinno być. W każdym razie bardzo dobra. To co, operator? Może deserek? Proponuję napić się multivitaminowego napoju. Potem zagryźć czekoladką. I na koniec zjeść ruskiego Mentosa. To jest stary, to jest normalnie taka ruska tradycyjna kiełbasa. Jak na, ja pamiętam, jak na obóz na Łotwę jeździłem, nas tym karmili razem z ozorami. Ale to naprawdę było dobre. To na, może źle wygląda. <laughs> Zakulisowo. Ja to jem, ale to jest dobre. To jest naprawdę dobre. Po obiadku czas na napój multiwitaminowy. Masz, nakręciłeś się tutaj, to ci zrobię. Mmm, wiśniowy. Powinien ci smakować. Będziesz miał trochę ciepły, to przynajmniej się rozgrzejesz. Ta kuchenka tyle, o ile to rozgrzała. Proszę. Smacznego. I co? Dobre? Wiedziałem, że ci posmakuje. Za chwilę czekoladka. Na koniec została nam czekoladka. Taka oto piękna. Zaraz zobaczymy, co tutaj ciekawego jest. Podobno rosyjskie czekolady są bardzo dobre. Nigdy nie jadłem. No trochę jest przybielona, ale to zawsze. Proszę, ułam sobie.
O! Jest dobra, ale jest jak kamień. No, ale to jest mało słodka. Te racje żywnościowe, przynajmniej ta rosyjska, mają to coś do siebie, że wszystkie te jedzenia są mało słone, mało słodkie. Wynika to, nie wiem, z preferencji chyba żołnierzy. Albo po prostu tak robią, dlatego dodają do zestawu tyle cukru i tyle przypraw. No, zjadliwe. Jako deserek. Nasza wycieczka po pięknym jesiennym lesie kończy się. Ja jestem najedzony, operator powiedzmy, że też. Jeżeli spodobał Wam się film z testowania takiej racji żywnościowej, w tym wypadku rosyjskiej, to dajcie znać w komentarzach. Jeśli Wam się to spodobało, to zrobimy kolejne filmy z takiej serii i podobnych. Zostały nam jeszcze na koniec prawdziwe rosyjskie mentosy, które sobie teraz, wracając do samochodu, zjemy. Dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmu. Zapraszam do oglądania innych moich produkcji, subskrypcji, lajkowania, komentowania i do zobaczenia. Dzięki, cześć! Mała erata do filmu. Zobaczcie, co tutaj jest. I tak wygląda połowa lasu. Do wszystkich śmieciarzy, żeby was świnka mokrym ryjem dotknęła. Nie zdziwcie się, że to ma cztery i pół tysiąca kalorii, dlatego że dzienne zapotrzebowanie zwykłego człowieka to jest dwa, dwa i pół tysiąca, no a taki żołnierz... Kurwa, akurat pociąg jedzie, no.